Rzeka Poprad, Leluchów. Startowaliśmy z sześćdziesiątego trzeciego kilometra obok granicy ze Słowacją. <laughs> Jak się dowiosłuje, to jeszcze idzie, nie wiem. Muszyna! Sup.
Teraz, teraz padnem, sleduj. Príde kameň a budeš mať na videu, jak idem do vody.
<laughs> Dobrze, nagrywam, może się wywrócić. <laughs>
No kúkaj, tu je kameň, opa! Vydrží, tieto kamene nie sú ostré. To sú také okrúhliaky a to nevadí, keď potom idem.
Aha,
Nič to nemá, ani to není poškrabané, vydrží to.
rozumiem.
Ja som sa tiež bal na začiatku toho, ale už to nešlo.
To już prędzej drzewo ci to przebije.
No, môže byť, jasne, jasne.
Aha.
E, jedinú dieru, čo som spravil, bolo v Chorvátsku.
Aha.
Na tej skále, ostrá. Vidíš, tie rýchlejší. Mladý silno zabera.
Aha. Nie płyń, Igor, chwilę, nie dopłynie. Ło! <laughs> Ale fajnie. Żegiestów. Żegiestów zdrój.
Ale tak
No tak, tak, no całkiem na prawo. Idziemy tam na całkiem na prawo, no. Tu na siagę
to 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 tak.
i z prawej na lewą, nie?
No. Tak skrajnie.
No to dobra, to nie aż tak, nie aż tak, to bardziej środkiem, no. <laughs> A teraz gdzie? Na, na, skręcamy, skręcamy, skręcamy. Dokładnie. Dawaj tam, o tu też można było przejść, o wiesz, o tędy, nie?
<laughs> Ale fajnie. Daj, zobaczymy, jak on idzie.
Jest czterysta, nie? To jest parę. This is one.